W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o tym domu podwyższonym murowanym, który został wprowadzony na zbuduj sam dom kropka p l do sprzedaży. Jest to dom siedemdziesiąt metrów kwadratowych wysoki, jest to modyfikacja podstawowego projektu, została w nim dodana ściana kolankowa. Dlatego właśnie, że dużo osób prosiło o taką modyfikację, żeby podnieść tą ścianę kolankową, żeby było więcej miejsca na strychu, więc taką zrobiliśmy. Dokładnie jest to podniesienie o pięć sztuk gazobetonu, czyli o sto dwadzieścia centymetrów. Tutaj w narzucie widzicie, jak to będzie wyglądać. Jeżeli chodzi o sam proces budowy, jest on identyczny jak w tym pierwszym projekcie, czyli tam jeżeli na przykład sobie zakupicie taki projekt podstawowy z kompendium wiedzy, to do stropu będziecie wszystko wiedzieć, a później jest tylko taka różnica, że dochodzi pięć warstw bloczka gazobetonu plus takie rdzenie w ścianie kolankowej. I tutaj jak widzicie na tym schemacie, jest to dokładnie pięć warstw dochodzi gazobetonu, czyli metr dwadzieścia i później jest dodany do tego wieniec i na wieńcu jest murłata i na murłacie już idzie dach identyczny jak właśnie w tym pierwszym projekcie, bez ściany kolankowej. Więc jakby budowa tego budynku jest identyczna prawie jak tego pierwszego, więc można bardzo prosto sobie taki projekt zmodyfikować na wyższy. I tutaj dokładnie widać właśnie na tej wizualizacji porównanie tego pierwszego budynku, który nie ma ściany kolankowej i tego drugiego, który jest już ze ścianą kolankową. Widać dokładnie, jakie są różnice wielkości tych budynków. Jeżeli chodzi o szerokość i długość, jest identyczny, ale wysokość się zmienia. Tutaj jak widzicie także na schemacie, jeżeli chodzi właśnie o tą ścianę kolankową, to dojdą tutaj Wam rdzenie, czyli takie rdzenie trzeba będzie zamontować w dwóch ścianach nośnych, więc dlatego też koszt takiego budynku wzrośnie o około dziesięć do nawet piętnastu tysięcy złotych tego podwyższonego. Jest to dokładnie czternaście rdzeni na metr dwadzieścia wysokich. Teraz chciałem Wam pokazać, jak wygląda dokładnie strych, jeżeli chodzi właśnie o tą ścianę kolankową metr dwadzieścia, żebyście zobaczyli mniej więcej, jakie są tutaj wymiary. Tutaj jak widzicie, jeżeli chodzi o tą prezentację, to ta pani ma dokładnie wzrost metr siedemdziesiąt wzrostu, a jeżeli chodzi o łóżko, tego wymiary tego łóżka są dwa metry na dwa metry dziesięć centymetrów. Czyli szerokość na górze tutaj tego strychu nieużytkowego wynosi pięćset pięćdziesiąt dwa centymetry. Z kolei po drugiej stronie tutaj jest postawiona dokładnie taka sofa narożnik L K. Ona ma wymiar trzy na trzy metry, a jeżeli chodzi o te biurko, przy którym siedzi ten pan, to biurko ma długość dwa trzydzieści pięć metra i odstaje od ściany jeden metr. Oczywiście, jak zapewne wiecie z poprzednich filmów, jest to strych nieużytkowy, więc dopiero po przekształceniu na mieszkalny można zrobić tam pomieszczenia i ewentualnie jakieś sypialnie i tak dalej, ale tutaj chciałem Wam obrazowo pokazać, jak mniej więcej jaka jest wielkość tego strychu, który może być w przyszłości użytkowany pod cele mieszkalne. Jeżeli chodzi właśnie o ten projekt podwyższony, to można go w bardzo sprytny sobie sposób zakupić, bo na przykład sam on kosztuje bez instrukcji, tak jak widzicie tutaj jest kwota podana, więc doda-, dodajecie sobie taki pakiet murowany. Wybieracie sobie oczywiście, że na przykład salon po lewo czy po prawo, dodajecie do koszyka. Zapraszam na stronę zbuduj sam dom kropka p l, tam znajdziecie wszystkie projekty, bo w tym kompendium wiedzy znajdziecie wszystko, od czego trzeba zacząć, nawet jak zakupić jaką działkę, jaką zabezpieczyć i tak dalej. Wszystko znajdziecie na stronie, nie będę Was tutaj zanudzał. Pozdrawiam serdecznie, Wojtek ze Zbuduj Sam Dom, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli podobał się ten film, subskrypcję kanału i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Miłego dnia.